Rosyjskie siły zbrojne rozpoczęły ataki dronów w kilku regionach Ukrainy w nocy z poniedziałku na wtorek, zwiększając liczbę ofiar śmiertelnych od niedzieli do pięciu, jak podają regionalne władze. W Dnieprze odłamki drona uszkodziły blok mieszkalny, sześć domów i szkołę, ale nikt nie zgłosił żadnych obrażeń. Dwie osoby zostały ranne podczas rosyjskich ataków w Zaporożu, podał gubernator obwodu, a na dachu wielopiętrowego budynku mieszkalnego wybuchł tam również pożar. Ukraińskie obwody Charkowa i Sum również padły ofiarą rosyjskich ataków, w których zginęła co najmniej jedna kobieta, poinformowały władze regionalne. W atakach na uniwersytet w Sumach rannych zostało dwanaście osób, w tym pięciu pracowników i studentka. Ataki nastąpiły dzień po tym, jak prezydent U S A Donald Trump postawił prezydentowi Rosji Władimirowi Putinowi pięćdziesięciodniowe ultimatum. Albo dojdzie do porozumienia pokojowego, albo spotkają się z, jak to określił, surowymi sankcjami gospodarczymi. Chociaż niektórzy uważają, że surowe cła na Moskwę mogą zmienić sytuację, odroczenie do września wydało się innym zbyt długie. Rosja podejmuje letnią ofensywę, aby przełamać linię frontu długą na tysiąc kilometrów, a drony i pociski rakietowe z ich strony atakują ukraińskie miasta mocniej niż kiedykolwiek w ciągu ostatnich trzech lat.